Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj druga część artykułu o psionice i psionikach. E, kolejnymi psionikami, znaczy kolejną rasą, e, w której są psionicy i to dość mocno tam zakorzenieni, to, jest, to są Eldarzy. Wśród wszystkich inteligentnych gatunków galaktyki Eldarzy mogą pochwalić się najsilniejszymi psionikami, wykorzystującymi swoje zdolności do przepowiadania przyszłości i kształtowania swojego przeznaczenia jednocześnie wyzwalając z siebie niszczące telekinetyczne moce, kierując je prosto w kierunku wyznaczonego celu. Mimo to ich psioniczna potęga jednocześnie sprawia, że muszą być nieustannie czujni, by nie ściągnąć na siebie spaczenia chaosu i uwagi jego demonicznych sług. Psioniczna natura Eldarów zmusza ich do stałego dyscyplinowania samych siebie i regulowania siły wykorzystywanej przez nich mocy. Eldarscy psionicy często przyjmują tytuł proroków i czarowników. Prorocy są potężniejsi od czarowników, ich zadaniem jest prowadzenie eldarskiej armii do walki z wrogami ich gatunku i kształtowanie przebiegu bitwy swoimi mocami. Czarownicy odzwierciedlający dawny archetyp wojownika Eldarów są psionikami, którzy dopiero wstąpili na ścieżkę eldarskiego proroka. Zazwyczaj pełnią służbę w charakterze straży przybocznej, proroków i orientują swoją moc wokół umiejętności obronnych. Mówi się, że najwybitniejszych eldarskich psioników można znaleźć na światostatku Ultwe. Jest tak prawdopodobnie z uwagi na fakt, że ten szczególny światostatek znajduje się bardzo blisko oka grozy. Psionicy z Ultwę są w stanie spojrzeć o wiele dalej w przyszłość niż inni Eldarzy, a co więcej, ich psioniczny wzrok jest o wiele ostrzejszy. Światostatek. Janden może zaś poszczycić się szczególnym wariantem czarowników, znanym jako prorocy ducha. W praktyce nie różnią się oni wiele od swoich odpowiedników z innych światostatków, nie licząc możliwości prowadzenia do boju eldarskich konstruktów, wypełnionych energią poległych w walce eldarów, których dusze zostały umieszczone w kamieniach dusz. Prorocy ducha prowadzą do boju słynną, eldarską upiorną straż, prowadząc ogniem machin z upiorytu ku najwyższym poziomom skuteczności. Kolejną grupą psioników są siły chaosu. Siły chaosu utrzymują wielkie armie mutantów w swoich szeregach, włączając w to wielu zdolnych psioników. Psjonicy chaosu, często nazywani czarnoksiężnikami, są w stanie wzywać demony i wyzwalać z siebie niszczące promienie psionicznej energii. Bóg chaosu, Cinch szczególnie upodobał sobie właśnie czarnoksięstwo. Legiony kosmicznych Marines czczące władce zmian, takie jak Legion Tysiąca Synów, posiadają Wielu potężnych psioników bitewnych, inne zdradzieckie legiony, takie jak Pożeracze Światów, świadomie odrzucają czarnoksięstwo i wszelkich psjoników na rzecz prowadzenia rzezi w walce w zwarciu. Zdradziecki legion żelaznych wojowników często otwarcie szydzi z psjonicznych zdolności niektórych czarnoksiężników, mimo to psjonicy chaosu są nieobliczalni i często bardzo potężni, pomimo swoich widocznych mutacji, które niekiedy całkowicie zmieniają ich fizyczne ciała. Czarnoksiężnicy czczący Csincza są szczególnie potężni, zdolni do przejęcia władzy nawet nad eldarskimi kamieniami dusz. Kolejną, kolejną rasą są orkowie. Ja duzia hałasu, za duzia! Ja myślałem, że ja chyba. ja chyba. Ło! Wow! Dziwoląg gazrok, taki cytat. Orkowie są naturalnie psionicznym gatunkiem. Sami zielonoskórzy nieświadomie generują spore pokłady psionicznego krzyku tła. Psionicznego pola energetycznego, znanego w galaktyce pod mianem Ła! To pole psionicznej energii rośnie w siłę i staje się coraz gęstsze w miarę jak Orkowie się ekscytują, szczególnie w czasie prowadzonej przez nich bitwy, tworząc prawie wyczuwalne napięcie, które towarzyszy hordom Orków w ich podróżach przez galaktykę. Orkowie nazywają swoich psjoników dziwolongami. Dziwolongi absorbują energię Ła i przekształcają ją w gwałtowne wybuchy. Luminescencyjnej zielonej energii. Dziwolongi nie mają zbyt wielkiej kontroli nad swoimi zdolnościami, wraz ze wzrostem potencjału ich energii, czyli wraz ze wzrostem ekscytacji pobliskich orków, wzrasta moc samych dziwolongów, którą ci muszą kontrolować. Nawet jeśli dziwolongom uda się utrzymać w ryzach swoją wzrastającą, gwałtowną i nieobliczalną siłę, w ich otoczeniu może zacząć dochodzić do dziwacznych fenomenów, takich jak świecące wokół nich zielone światełka i dobiegające z ich strony dziwne hałasy, aż do wybuchu głów pobliskich orków. Wśród orków ten ostatni fenomen jest znany jako bułów, (z angielska ed i dochodzi do niego wówczas, gdy moc dziwolonga nie zostaje rozładowana w bezpieczny sposób. Dziwolongów można znaleźć także w armiach dzikich orków. Gdzie nazywa się ich dziwnymi chopakami. Osnowy łby to te dziwolongi, e, które niepodobnie normalnym dziwolongom przetrwały dość bitew, by ich umysły zostały nasycone mocą osnowy i by dziwolongi nauczyły się ją lubić. Nekroni to kolejna grupa wykorzystująca psioniczne moce e, znaczy inaczej nekroni nie są w stanie korzystać z psionicznych mocy. Jeszcze jako żywa organiczna rasa nekroni porzucili swoje śmiertelne ciała na rzecz przeniesienia swoich świadomości do nekrońskich konstruktów za cenę własnych dusz, jako że mm, dusze inteligentnych istot mają swoje odbicie w osnowie i tylko dzięki temu inteligentne gatunki są w ogóle w stanie korzystać z psioniki. Nekroni są tej możliwości fizycznie pozbawieni. Nekroni są dziś żywymi maszynami, Stworzonymi z czystego, sztucznego materiału, i podobnie jak ich dawni mistrzowie, nie posiadają własnego odbicia w materium. Ktan, ich byli władcy, są opisywani jako istoty zrodzone całkowicie w świecie materialnym. Z tego powodu nie są oni w stanie wyczuwać ani wpływać na osnowę. To właśnie dlatego ktan nienawidzą i lękają się im materium oraz wszystkich rzeczy z nim związanych, włączając w to psioników. Nekroni są znani z wykorzystywania technologii stworzonej specjalnie do walki z psionikami, z której, w której, z której najskuteczniejszą są pariasi. To elitarna gwardia, budząca strach w każdym psioniku w ich pobliżu, jako że żaden członek formacji pariasów nie posiada odbicia w osnowie innymi słowy, pariasi nie mają duszy. Wszystkich nekronów, którzy za życia byli blankami, łączy gen pariasa. W Imperium ludzkości gen pariasa. Jest warunkiem rekrutacji do szkoły imperialnych zabójców ze świątyni Kuleksus, oficjo assassinorum, o którym jakiś czas temu czytałem. Obie grupy, zarówno ne nekrontyjscy, nekrontyrscy Pariasi, jak i ludzcy, ludz, ludzkie odpowiedniki, nieposiadające odbicia w osnowie, łączy ten sam gen Pariasa, stworzony i właśnie rozsiany po galaktyce przez Ktan, w nadziei, że będzie on stanowił ostateczną broń w walce z Pradawnymi i rasą ich sług Eldarami. Ktan woleliby pożywić się termonuklearną energią gwiazdy niż pożreć choćby jedną duszę spaczoną energią osnowy. Nienawiść względem Sioniki nie sprawia jednak, że nekroni kompletnie nie korzystają z jej dobrodziejstw. Znane są przypadki, gdy nekroni jakimś cudem byli w stanie emitować budzącą strach w umyśle ich wroga telepatię, od której mógł ucierpieć sam komisarz Saifas Kain. Który, gdyby, gdyby nie interwencja, właśnie pobliskiego psionicznego Blanka. Kolejną rasą są tyranidzi, są jedną z najaktywniejszych, o ile nie najaktywniejszą psionicznie rasą w galaktyce. Każdy przedstawiciel tego gatunku jest telepatycznie połączony ze wszystkimi innymi jego przedstawicielami w psionicznej sieci, nazywanej umysłem roju. Podejrzewa się, że to właśnie psioniczny odcisk nieustannej wymiany informacji. Umysłu roju tworzy cień w osnowie. Fenomen, który sprawia, że podróż przez osnowę i astrotelepatia są niemal niemożliwe w pobliżu wielkich tyranickich flot rojów. Choć mniejsze biomorfy tyranidów nie emitują własnej energii osnowy, więksi tyraniccy wojownicy są punktami ogniskującymi umysłu roju. Takich tyranidów nazywa się istotami synapsy. Są one zdolne do kontrolowania pomniejszych tyranidów wokół nich, zantropy. Istoty powstające w wyniku zmieszania się genów tyranickich z genami innych psionicznych ras, jak choćby Eldarów, są niezwykle potężnymi psionikami. Ich ciała mają kształt przerośniętej głowy przyłączonej do przypominającego płót malutkiego ciała, niezdolnego do fizycznego przemieszczania się. Z uwagi na tę niedogodność, z rozwinęły zdolność do lewitowania przez pole bitwy, jak właśnie gracie na last stand, no nie tylko na last stand. A to tam, jak jest fala z zoantropami, no to są, są dość niebezpiecznie na odległość, ale oczywiście z bliska dostają ostrowciry. Tyranii roju to inny szczep potężnych teranickich psioników, choć nie są tak potężni jak zoantropy, są rdzeniem umysłu roju wśród chmary pomniejszych tyranidów. Więksi tyranidzi jak dominatrixy i tajemnicze królowe norn również są psionikami o wielkiej mocy, jednak w ich wypadku jak głosi badające te istoty Adeptus mechanicus, granice ich psionicznych zdolności nie są jeszcze znane. Kolejną grupą w tej całej charakterystyce są Tau, i ale u Tau w całym społeczeństwie po dzień dzisiejszy nie wykryto istnienia choćby jednego psionika w pewnym momencie historii tej rasy. Jej przedstawiciele przekonali się, że są praktycznie odporni na mutacyjne skutki spaczenia energią chaosu i prawie nie posiadają psjonicznego odbicia swoich dusz. W osnowie należy przy tym zaznaczyć, że tau nie są rasą pozbawioną dusz, jak ma to miejsce w wypadku nekronów. Brak wpływu energii osnowy na życie tau nie ochroniło jednak niebianina kowasza przed rozerwaniem jego ciała przez wybuch energii chaosu. Plotki głoszą, że niebianie są zdolni do naginania mocy osnowy i wykorzystywania jej do własnych celów. Teorie spiskowe znawców tej rasy głoszą natomiast, że to właśnie dzięki ukrytym psionicznym zdolnościom niebian tau są im całkowicie posłuszni i lojalni od pokoleń, żyjąc w zgodzie dla większego dobra. Jednak badacze adeptus Mechanicus odkryli, że członkowie kasty niebian posiadają sporych rozmiarów, podobny do diamentu, emitujący charakterystyczny zapach, organ umieszczony w głowie, który może być wykorzystywany do sprawowania kontroli nad tau poprzez emisję feromonów lub innych środków biologicznych. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek tę charakterystykę psioników e, e, i psioniki. W następnym będę dalej kontynuował temat. Dawid podesłał mi kolejny artykuł. Tak więc ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj i trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!